Jak powiedzieć po francusku radzić sobie, czyli przydatny francuski czasownik?
Débrouiller.
Radzić sobie, uporać się.
Je peux me débrouiller.
Mogę sobie poradzić, dam radę.
Je peux me débrouiller toute seule.
Poradzę sobie sama.
Je dois me débrouiller tout seul.
Muszę poradzić sobie sam.
Débrouille-toi.
Radź sobie.
Je me débrouille.
Radzę sobie, daję radę.
Tu te débrouilles mieux qu'elle.
Radzisz sobie lepiej niż ona.
Débrouillard.
Ta sama rodzina słów, czyli zaradny, sprytny, obrotny.
Il est débrouillard.
On jest zaradny.
Je suis débrouillarde.
Jestem zaradna, daję sobie radę.
La débrouillardise.
Czyli przedsiębiorczość, zaradność, obrotność.
Je n'ai rien contre la débrouillardise.
Nie mam nic przeciwko zaradności.
Elle apprécie la débrouillardise.
Ona docenia zaradność. Albo w wersji bardziej potocznej,
La débrouille.
czyli zaradność.
C'était la débrouille.
To była taka metoda radzenia sobie.